Znajdujemy się w Science Poincie, mini centrum nauki, które zostało właśnie stworzone przez A T H. Jest to miejsce stworzone dla wszystkich, dla najmłodszych, dla osób starszych. Science Point jest miejscem ogólnodostępnym. Każdy może tutaj przyjść, zobaczyć, jak, jak działają najprostsze prawa fizyki i po prostu świetnie się pobawić. A ja wraz z moimi koleżankami, z Natalią, z Julią, z Noemi i z Agnieszką będziemy waszymi przewodnikami po tym miejscu i będziemy wam się starać przybliżyć w jak najciekawszy sposób świat nauki.
Jest to punkt, który jest efektem wspólnych prac między Akademią Techniczno-Humanistyczną w Bielsku-Białej i Centrum Gemini. W dużym stopniu również byliśmy wspomagani przez miasto Bielsko-Biała. Idea tego punktu jest taka, aby każda osoba mogła poznać bliżej sprawy nauki. Nauki rozumianej jako zagadnienia techniczne, jako nauki ścisłe, jako nauki humanistyczne, również nauki o zdrowiu. Uważam, że takie miasto jak Bielsko-Biała o ogromnych tradycjach kulturowych i również przemysłowych zasługuje na to, aby był punkt, w którym zarówno osoby młode, jak również i dorośli mogli zmierzyć się z różnego rodzaju wyzwaniami w zakresie nauki. Często uważamy, że wiemy dużo o fizyce, technice, o sztuce. Warto jednak czasem zastanowić się, zaglądnąć do takiego punktu jak Minicentrum Nauki i osobiście zmierzyć się z różnego rodzaju wyzwaniami. W tym punkcie przede wszystkim będą aktywni studenci Akademii Techniczno-Humanistycznej oraz nauczyciele akademiccy Akademii Techniczno-Humanistycznej. Uważam, że warto, wybierając się do Bielska Białej, również pamiętać o tym, że w Bielsku, w Centrum Gemini, działa punkt Minicentrum Nauki.